Halo, cześć, czołem. Propagałem przed mikrofonem. Multiversus, co mam innego do powiedzenia. E, też, jak możecie zauważyć, zmieniłem preferencję monitora na nagrywaniu. Napiszcie, czy, ma, czy to ma tak zostać, czy to po prostu jest yy, taktyczne gówno. Um,
Choose your character.
Shaggy.
I promise to try my hardest.
Ja w ogóle, o Boże, dosyć głośno. Muszę to przyciszyć mocno, bo głośna jest ta gra. Tak, no jakoś tyle będzie git. Teraz muszę to naprawić. E, chociaż dobra, jest git. O. O. Level dziesiąty. Jeżeli ktokolwiek nie wie, co to jest Multiversus, e, to jest jakby Super Smash Brothers, ale w wersji D C. No, tutaj to wszystko z uniwersum y, D C Comics. No nigdy nie grałem, bo nie jest darmowe. Ta jedyna postać, jaką mam odblokowaną, to jest Shaggy. I to jest właściwie to mój main. Drugi to jest ta... Y...
I'm gonna have to use two percent of my powers this time. Just for you.
O, ona, dos o, ona dosyć szybko atakuje. Okej, fajnie wiedzieć. Okej, dobra, teraz, teraz to ja po prostu się zgrywam. Wiecie co? A, co naładuję tego. Shaggy Ball Z. Mm. Tak jak ktoś tak, ja gram na klawiaturze, dużo osób powie, że na, e, że na padzie lepiej, ale nie ma, nie, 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 nie mam pada. Game!
Match point.
Jeszcze nie, ale...
Blue team.
O, prawie naładowałem.
You're scared of your own shadow. You're not ready for me.
Okej, okej. To było too risky.
Match point. Red team.
To to jest ciasto.
I guess I'm not like totally invincible.
Your fighting is as pathetic as that excuse for a beard on your chin.
O, czyli muszę zrobić unik, żeby ten... Okej. Okej, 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 watch your... O, o. Watch your source! Okej, czyli nawet jak to wejdę, jak już, jak już leży, to i tak to, to Nie, nie powiem tego, bo to jest curse.
Take a bath.
To co ci powiem? Fuck! Stop! Stop! To było głupie. Ja za, ba ja za bardzo próbuję ten.
A girl is not impressed by the infamous Shaggy.
Za bardzo próbuję um,
Con- Let's go!
używać jego tego, używać, e, robić z niego Super Saiyana. Ale dobra. W ogóle czy wszystko mi się nagrywa?
Choose your character.
Tak, jestem znowu debilem, bo znowu nie nagrałem tego przez Audacity. No dobra, posta postaram się od następnego odcinka nie zapomnieć.
I'm ready to go, and I'm not like man.
Też jak to nagrywam, to powinno wyjść dzisiaj odcinek z Overwatcha. Przed odcinkiem jeszcze wcześniejszym, bo komuś się chciało, <laughs> chociaż to powiem.
Prepare yourself.
Też nie mam pojęcia, czy teraz też tutaj będą takie odcinki czarne. Jeśli będą, to bardzo przepraszam.
You won't be so confident after I'm done with your face, Shaggy.
O! Kubana to obroniła.
Not strong enough.
Okej, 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 przestanę, przestanę.
Norville Wilkins.
Zoinks! Ostatni bastion! Not.
Match point. Blue team.
You don't belong on the battlefield, Shaggy.
O, to zmarnowałam. Okej, jakim cudem ona mnie trafiła, ale okej.
Match point. Red team.
Man, that like barely hurt.
No, mam, ja mam zasięg.
Not strong enough. Take a bath.
O, prawie. Na glebę.
Victory!
No.
Like I think it's time for a victory sandwich.
Nagrywa się wszystko dalej? Ale nagrywanie tak, nagrywanie jest git.
Play again? Okay.
Dziewczyna jest gotowa, to fuck.
Choose your character.
Tak jak coś nie oglądałem nigdy Gry o Tron, więc nie rozumiem, o co wam chodzi. Jeśli o co wam chodzi, o co chodzi z nią. Lecz jak to jest? E, przepraszam... A nie. A nie, dobra, czekaj. Chciałam powiedzieć, że przepraszam za to, że jadłem na, na odcinku, ale to było na odcinku, którego nie mogłem wrzucić,
Prepare yourself.
bo skład musiał iść. Bo lipcu epicki musiał iść.
Stop nattering about your power level and get ready to fight.
Stay on ground! Oj, ale ja tutaj robię!
Don't, don't! Okej. Ostatni bastion. Dostał! Wow. Get down.
Match point. Blue team.
You're scared of your own shadow. You're not ready for me.
Get down! Dawaj. Okej.
Match point. Red team.
Like, guess I'm not mortal.
Na glebę.
Victory!
Ile odcink-, e, ile się nagrało? jedenaście minut. Dobra, to jedna gra z pięć minut trwa.
Bow before me, mortals! <laughs> Dude, like, what was that?
Mamy grzankę.
Fresh!
Nie mam pojęcia, co robią grzanki w ogóle. O, dostałam ten. Dostałam One more thanks! O! Dobra, wbiłem nowe, czyli mam hajs. Tu mam jeszcze więcej hajsu.
Choose your character.
Co jest? Odznaka. Zostanie się na trzydzieści, okej. One more thanks! To jest zarąbiste. To jest co? A trening. A, okej, czyli będę mógł trenować Bon, żeby chyba był lepszy. To już chyba ostatni ba bastion. I w ogóle śmieszne, że jest ten. Jest taka ikonka, <laughs> tutaj kurwa to wygląda realistycznie. Ma taka każda tutaj postać. Też w ogóle powinieneś pościągać tej mody. Dobra, ile mam hajs? Mogę, będę mógł blokować chyba postacie. Ja się zastanawiam, która. Nie wiem. Jak wrzucę ten odcinek, to możecie mi napisać, co byłoby dobre do blokowania. Chyba nie jest dobry pod defense, to wiem. Expert? Wait. Komendowane.
Komendowane. Czyli to jest easy, easy, expert. Aha, dobra, czyli niektóre postacie są trudne do opanowania, widzę. Dobra. Gramy sobie jeszcze jedną gierkę, ewentualnie jeszcze jeden.
White team, I promise to try my hardest.
Całkowicie jeszcze jeden bastion. Bastion, Boże. O, on ma ostatni bastion, a nie, że... Nie, nieważne. Dobra. Batman ósmy. Okej, czyli on też ma swojego ultimate'a. Jak to powiedzieć. Jaki jest ten ultimate? Potrafię się batarangiem wraca do bataranga nastawienia. Okej, czyli to jest dosyć dobre, to jest dosyć mocne.
Prepare yourself.
Bo nie wiem, czy batarang to nie jest jego jedna z podstawowych umiejętności. Ale nie mam pojęcia. O Boże.
Tell me, do you bleed? Eat this, hippie.
Okej, what the fuck? Od kiedy ten batarang ma, przepraszam, od kiedy ten batarang... O Boże, czy ty możesz przestać mną, mną, mna, nie umiem mówić. No, mnia, mnatać po kątach?
Back right out. Match point. Red team.
They'll have to call you Bruised Wayne when I'm done with you.
Przepraszam, co, przepraszam, ale co to jest za oro? Co ja mam niby zrobić w takiej sytuacji i, i, i jak mnie dosłownie... Jak mnie dosłownie robi minigana i dlaczego ten batarang ma aimbota?
This, hippie.
A kiedy... Sztuki jest, kiedy ty otrzymasz ten punktów obrażeń, a nie jak przeciwnikowi zadasz. To nie jeszcze ani razu go nie wywaliłem.
Defeat.
Co to jest za oro, przepraszam bardzo. Ale co, co ja tutaj miałem zrobić, bo... Bo nie wiem.
That's one mystery solved. Let's go!
Co ja tutaj miałem niby zrobić, przepraszam?
Choose your character.
Right, dude, nice choice.
No właśnie typek był dziewiąty level. Też nie wiem, jak zrobić, żeby kudłaty zjadł tą swoją kanapkę.
Prepare yourself.
O Boże, o Boże, jaki, to, jaki Batman jest pod osłabienie O P. Znaczy O P, on ma... On, on, on się kombuje z osłabieniem. O, ale to by boli psychicznie. E, film jak...
Look at all those gadgets, man.
Dobrze.
Like, super cool.
Teraz ja robię tobie oro. Nic nie, nie mówiłem. Okej. Ja w to weszłem. Nie, nie. Czy powiem? Statny bastion! E?
Match point. Red team.
Co się tutaj stało, przepraszam?
They'll have to call you Bruce Wayne when I'm done with you.
Ło! A się właśnie zastanawiam, co, y, co, y, co robi jego dolny w szale. Najgorsze to, że ja go muszę jeszcze tak zbić drugi raz.
Match point. Blue team. Haven't seen Defeat.
On mnie zła, a on mnie one-hitował. Batman jest O P. Batman robi oro. Przepraszam bardzo.
It's not all about power levels.
O, sto dwadzieścia.
Fresh! Choose your character.
O, o, to bolało. Pierwszą walkę. No, to było trudne. Typek mi robił mocne oro tutaj. Batman O P. Mocarz pionowy. Czyli w górę, chociaż bardziej to on mi robił oro na boki. To jest tylko pierwszy. To, to jest drugi. Yy, Batmana na miejscu. A. Czyli, czyli drugie to jest hakiem. Dobra. Mm. Multiversus. Eee, e, tak.
Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody.